Next time.
Cześć, witajcie, to ja SquareX, a to pierwszy odcinek z serii MobWars na moim kanale i jestem dzisiaj z taką ekipą kilku kolegów. Będziemy sobie grali tutaj właśnie teamowo, bo to jest taka gra, gdzie potrzeba taki team, żeby się wspierać i w ogóle. No i jest dzisiaj ze mną Shizu,
No Krzyżu, siemanko, siemanko.
Sykus,
Siema.
Kozak
Elo?
i Toshiba. No, więc ja robię cięcie i widzimy się już na pierwszej arence z MobWarsów. Dobra, więc jesteśmy już po cięciu na pierwszej arence, w sumie las, mało tutaj gram na tych arenach, więc jeżeli nie będę znał wszystkich nazw, to jeszcze normalne. E, I Sykus nie za zabrał. Dobra. E, co masz?
O, perłę mam. Perłę, perłę. No patrz, zobacz
Ma ktoś miecz?
A to perła ci się chyba
sobie.
Byle jaki miecz.
nie przyda. Ja nie mam niczego.
Patrz, perłę, patrz, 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 patrz.
Dobra, mam łuk.
O, widzę. Widzisz?
E, ja tutaj poczekam na drugą falę, bo się wtedy itemy zresetują w skrzynkach.
O dobra, hełmik.
A potrzebuję, bo nie mam na razie. A jakieś cygany się trafiły, więc...
Tak samo jak ja.
Dobra, mam klatę, jak sobie mieczyk jakoś przeżyję. E, jak nie, to będzie trochę słabo. Tylko ja sobie tutaj... E, i po zabijaniu mobów, jeżeli ktoś tego jeszcze nie wie, bo w sumie niedużo osób gra w Mob Warsy na Vertezie. E, po zabiciu moba dostaje się za niego H P dodatkowe, czyli jeżeli się ich zabije dużo, to... Znaczy ogólnie maksymalnie można zdobyć do tego, do dwóch pasków. I jeżeli się ich dużo zabije, to może być całkiem nieźle, więc... Yy, ma się potem H P. Yy. Dobra, mam lepszego secika. Już mnie tutaj coś atakuje, ja się wyleczę, mam klasę znachor.
Chcesz jedzenie?
E, ja na razie nie potrzebuję.
Pomagam ci.
No spoko.
A tutaj musimy ich... Znaczy, ja mam dość słabego seta, muszę sobie pozmieniać, bo właśnie mam w, w E Q dobrego, ale wiesz.
Czuję miecz.
Dobra, ja się tutaj szybko leczę i sobie daję tego seta lepszego. Okej, jest dobry secik.
Jezu, ulecz mi H P.
I Shizu, ty mógłbyś nam już leczyć trochę to żarcie. W ogóle się rozdzieliliśmy, a tak nie powinno być. Ym, bo tutaj się robi coraz większy chaos przez te wszystkie moby. I jakiś mob podniósł miecz, więc więcej bije.
Smutne. Bo mocno bije.
Jezu, jaka fala była.
Dobra, ja się tutaj trochę wyhealowałem. Yy, tutaj jest dużo fal, chyba dziesięć czy jakoś tak.
Tak, dużo.
Yy, więc to jest tak.
Dur. Chyba osiem, jak pamiętam.
Jezu, weź mi ten.
Nie, nie, od ósmej można bić chyba, czy od szóstej.
Mam klatę dla kogoś, jakby ktoś chciał.
O, mam Air Maxy.
Ja mam. Jak mi potrzebny.
Dobra.
Mam dla kogoś trochę seta.
E, a mi pomogły właśnie moby, więc w sumie to dobrze. Tylko sobie tutaj seta zmienię.
Gdzie jesteś? Plecy?
Widzę, widzę.
Uwaga, szkielety.
Dobra. Ja mam tylko diaksowy mieczek, więc trochę słabo.
A ja mam żelazny.
W ogóle ostatnio prawie wygrałem grę z żelaznym mieczykiem, więc to jest dość dobra y, informacja, bo tutaj
Ja kamień.
Shizu, where are you?
żelazny mieczyk nie jest za silny. Ym.
Dajcie mi jakiś set, bo ja
Shizu, stój.
Syku, zabrałam jedzenie.
umiem bieda.
A gdzie jesteś?
Weź mi rzuć jedzenie.
Dobra, dałem ci.
No. Dzięki.
Y, dziury robią te ten gasty. One strzelają w ziemię.
Potrzebuje ktoś H P?
Ja nie, ja, ja mam znachora tylko.
Albo ten? A set jakiś?
Ja mam seta i mógłbym dać, bo mam jakiegoś wieku jeszcze.
E, mi potrzebna klata i hełm.
U, dobra, Fire Protection.
A ty już kozak ogarnąłeś, jak się leczy tutaj tym znachorem?
Tak, tak. Na luzie.
<laughs> Zombie i szkielet na nim siedzi.
No, tylko... I jest tak... Yy, tylko mały problem, bo coraz mniej nas zostaje, bo tutaj te S bez setów zostają wykańczane. Więc będzie zaraz ciężej. Jak są creepery, to uciekajcie, bo jak jest za dużo creeperów obok was, to mogą was nieźle obić. Więc jeżeli nie ma znachora obok was, to jest problem.
Ej, weź mnie ktoś ulecz.
Mam przerąbane.
Dobra, spadłem.
Ja dedam, ja dedam, ja dedam. O, dobra. Lecznicza jakaś warstwa, nie wiem. O dobra, ja sobie seta założę.
E, Mega creeper tu jest. Dobra, zrzuciliście go. Ej, maczugę Herkulesa dać sobie do pierwszego tego paska weku?
Myślę, że można. Kto chce seta?
No tak, bo się przyda na knoka.
Paulo, chcesz seta?
Wiesz co, mam seta.
Jak będzie masa ludu.
Mam dla ciebie diaks chemik.
Dajcie mi...
O. E, daj ten, jak Toshiba.
Mam...
Toshiba, masz to.
Yy, czekaj, ma, masz klatę. Masz spodnie. Masz.
I mamy sety ogarnięte.
Ja mam ten, łuki i strzały.
Dobra, możemy bić bossa. Ej, możemy bić bossa.
Dobra, to chodźcie, wszyscy bijemy bossa razem.
Dobra.
Dobra. Uważajcie tylko na siebie.
I będzie dobrze. Shizu, healuj, a czy w sensie dawaj żarcie. A my zabijemy tego bossa. On nadal odrzuca. Ja zapomniałem, że on w tej fazie jeszcze może odrzucać.
Jezu, jak odrzuca, uważajcie.
No właśnie wiem, może was poza mapę wywalić. Więc fajnie tutaj, gdyby się używało też gadżetów.
Pomocy!
Znaczy ja mam gadżety, ale...
Udrzozłem.
Spadłeś?
Ale ledwo żyję.
Mnie prawie zrzucił tym odrzutem jakiś.
Ja go ciągle strzelam.
E, jaki masz łuk?
Yy, niestety ten... Yy... O, nie mam strzał już.
Najlepszy to jest ten, co ma nieskończoność.
Infinity.
No. On ma już połowę H P, dawajcie.
O dobra, jeszcze raz strzelę.
Ale dam radę, dam radę.
Mi on prawie w ogóle H P nie zabiera, ale mnie zrzucił.
O, widziałem to chyba. U, koniec rozumu, dobra, easy.
Dziesiąta fala.
Dobra, my go pokonamy, bo to tutaj widzę, że jeżeli jeszcze nikt nie dednął.
Zgrany team.
No, właśnie ta gra jest fajna, jeżeli ma się dobrą drużynę, bo inaczej to może być krucho, tylko Shizu przydałbyś się trochę na środku, bo nie mam żarcia.
Ale zgrani jesteśmy.
No to już... <gasps>
O, ja te, y, mi też.
Chleb, chleb.
Dobra, mnie wywaliło gdzieś na bok.
Ja ledwo co żyję.
Spadłem.
Masz rakietę, co nie?
Mam, mam, mam. Ale trzeba uważać, bo to nie jest tak na S W, że od upadku się nie dostaje damage'a.
No właśnie dlatego też jak masz ten... Yy,
Cywila.
Spadochron.
spadochron. Nie, spadochron to też jest dobrze. Chyba dednę.
On mi zniszczył skrzynkę, gdzie był Infinity Łuk i nie zdążyłem go wziąć.
Jezuniu.
Ej, no dawajcie bijcie go, bo ja tutaj zaraz padnę na środku.
Kosimy, kosimy.
Łuk szacunku, ja chcę strzały.
Mam...
Fuck, jedzenie by się mi się przydałoby.
Dobra.
Dobra, mam full diaksa.
Ej, żyjecie wszyscy jeszcze, czy ktoś umarł już?
Mam full diaks seta.
Ja nie i mi spodnie padają. Ale mam dobre, czekaj, diaksowe to sobie zmienię już.
Ej, chcesz? To dobra.
Ym.
Eee, Shizu, gdzie jesteś?
Uuu, to jest jak parkour, tylko trzeba jeszcze zrobić moby.
Tak, tak, bo jak, jak się jest na środku, to w sumie jest teraz na, najbezpieczniej, no chyba że was odrzuci. To jest problem, bo on teraz ciągle odrzuca, jakoś tak szybciej to robi. Tak mi się wydaje.
Shizu, where are you?
E, melony, są, można tam jedzenie jest. Macie melony.
Ja chcę, żeby on mi dał, bo jest szybciej.
Ale mm, jedzenie, jedzenie nie jest potrzebne w sumie.
Zdedałem.
Dobra, ubijacz.
Bije ktoś tego bossa ze mną, czy nie? O, sykus.
Jak lepiej zaraz. Do parku.
Padłem.
E, ja muszę już uciekać, bo...
Sykus dajemy.
Shizu, daj, daj jedzenie.
Ja już... Aha, Shizu jeszcze żyje. To czemu ty...
Ja, ja,
Żyję, żyję.
Shizu, czemu ty obok mnie...
Sykus i ktoś jeszcze chyba, nie
Boss
Ale mnie
wiem.
deda.
odrzuciło. Ja jeszcze żyję.
Uuu, zginąłem.
Już?
Sykus?
siedemnaście sekund do rakiety.
Dobra, ciśniemy te, tego bossa, ma tylko dwa H P. Znaczy dwa serduszka.
Zginąłem.
Ej, dobra, nie, to co on... To jest jakaś mega... Ile on, ile on kul we mnie naraz strzela teraz?
dziesięć.
O kurde.
No Boże, zdedałem.
Ja prawie zdedałem, tylko się muszę ciągle healować teraz.
Smutne.
Bo inaczej to już nie wyjdzie. Nie będzie szans na to. Dobra, się wyhealowałem. Żarcie mi się kończy. Jest problem.
N- najśmieszniejsze jest to, że ja gram w Hogwartsy i naraz jeszcze sobie
Klepie, klepie, klepie.
Dobra.
gram w internecie.
sześćdziesiąt siedem H P. Mamy szansę to
Dobra, idę go.
sześćdziesiąt?
wygrać.
Wy to wygracie, no nie, nie.
Ej, zbugowałem. No nie, zaczyna mnie cofać. Zbugował mi się Minecraft. Cofa mnie. Czekaj, musi mnie coś trafić.
Moje...
Musi mnie coś uderzyć.
Idę go bić. Ty, Blaze go bije!
Ja czekam, aż mi się flash zregeneruje.
Blaze go bije! Tak jak u Verteza. Blaze bije bossa.
O.
Jak go Blaze nawala.
Ej, ja tutaj ledwo co żyję i chyba to wygramy.
Ja go biję. Ty,
Tak samo.
Ile on ma H P?
Spectator może bić.
Nie.
Dobra, i chyba to przegramy, chociaż nie.
Jest, G G, G G,
Dobra, i
Brawo.
G G.
wygrana. Więc dobra, ja robię cięcie i widzimy się na kolejnej ręce. Dobra, więc jesteśmy już na drugiej ręce, teraz znów na lasie, bo nawet spoko nam poszło, jak widzieliście, gra taka dość teamowa, niestety mało z nas już przetrwało pod koniec, ale naprawdę gra wyszła dobrze.
Dobra.
Więc teraz mamy nadzieję oczywiście wszyscy, prawda, że tą też wygramy. I fajnie by było, gdyby więcej osób tutaj przetrwało niż tylko ja, bo chyba tylko ja byłem, prawda?
Miecz.
Nie, ja, ty i Shizu.
Ja, ja.
Trzy osoby.
A, to trzy osoby, to i tak dość dobry wynik, bo nas jest pięciu tutaj.
Ja dadłem tylko. Lol, typo się zabudowuje. Jeżeli mieć tylko skrzynię dla siebie.
A ja nie mam żadnych itemów.
Jest jeden gość, bo chyba ja za, za późno wejść i jeden gość tak do...
Paweł zostaw mnie to.
Będę...
Dobra, ja tutaj szukam itemów, bo ja nie mam niczego. Nawet seta nie mam, więc ja tutaj zaraz padnę.
Ja też niczego nie mam.
Dobra, pierwszy zabity mobek.
Oni obudowują te skrzynki.
No właśnie, debile, że tak brzydko powiem.
A to nie jest brzydko. Dobra, nie, tutaj jest problem, bo ja nie mam w ogóle żarcia. Znaczy żarcie mam, sorry, ale tego nie... O, set. Dobra, mówiłem i mam. Dobra, więc jest secik jakiś tutaj, jest też dobrze. Shizu, gdzie ty jesteś?
Ja nie mam nic.
No właśnie.
Za chwilę padnę pewnie.
Ja potrzebuję seta w ogóle jakiegoś, żeby przetrwać.
Dobra, to
No ja też.
Bo ja już dedam.
szukamy dla Shiza seta, bo on jest też dość tutaj ważny, bo on daje jedzenie.
Boże, jaki... On się zamurował i sobie ten bierze i ty.
No bo to są takie, wiesz, to, to, to nie jest gra teamowa na pewno.
Ten pełychy, że tak...
Zarąbałem gościowi deksową klatę. Dobra. Yy, jak, jakby co, to mogę dać ten, yy, kolczugową.
O, Shizu, daj mi! Shizu! Ty, nie robi mi się. Dzięki.
Dobra, ja tutaj zabijam już... Te, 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 te. Dobra, nie. Nie zabijam. Tylko dedam prędzej. Yy, kozak, weź użyj heala. Dobra. Jeszcze ja, ja jeszcze ja wyhealuję. Yy, ziemniaczka se zjem. No, a jeszcze tego zombiaka zabiję. H P jest nam potrzebne też.
Ale mam siny.
E, no jakie typy?
Żal, każdy, ej, każdy mi kradnie rzeczy ze skrzynek.
Ty, moby mają antyknokbacka niektóre.
No wiem, bo to się buguje z mobami. Mam obdawiacza.
Wow, ale mnie do, do ściany przycisnęły.
Ej, ja nie mam, mam słabe części seta dolne, bo ja nie mam w ogóle spodni, a mm, te. A za, a za niedługo mi się zniszczą moje te... <gasps> Sety jakieś. Ej, gościu tutaj padł, mam itemy. Dopóki nie wybuchną, to mogę dać.
Shizu, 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 Shizu.
Ej, Paulo, daj mi, daj mi szybko.
Shizu, mam dla ciebie klatę.
Czekaj, zbieramy dla ciebie itemy, Shizu.
O, dobra, ktoś padł.
Shizu, Shizu, za tobą.
Nice.
Idź do tyłu. Do tyłu idź!
Dobra, nie. Kozak to już wybuchło. Udało mi się na szczęście wziąć jakiegoś seta tutaj. Dobra, jakoś.
Boże, typy tutaj po prostu dodają.
No bo to wiesz, jeżeli nie, jeżeli nie są w teamie i tylko biegają i się bawią, to to na pewno nie wygrają. Ultra creepery, dobra.
O, masz klatę. Chcesz buty? Ty mam koniec rozumu.
Bardziej spodnie.
Yy, spodnie nie mam, masz obdawiacza.
Yy, jest problem, bo tutaj dużo creeperów mnie taka masówka zaatakowała i tutaj był problem.
Dzięki.
Shizu, gdzie ty jesteś? Bo ja w ogóle jeszcze chyba nie dostałem od ciebie żarcia w tym meczu.
Au.
To czekaj, o jest, widzę cię.
Dobra.
Trzymaj.
Dzięki. A ty potrzebujesz heala, czy nie?
Ja nie potrzebuję heala.
E, ja nie, ale ja też mogę dać komuś.
Aha. Użyłem spadochronu i mnie zabiło samo.
Wy... Ej, Creeper mnie zabił od razu.
Właśnie widziałem.
Creeper mnie zabił.
Kurde.
Miałeś jakiś łuk? Tak.
Miałem.
Ja mam łuk i strzały, więc jest dobrze. Czte- mam czterdzieści cztery strzały i tego.
Ale to...
Yy...
Miałem kamizelkę... Aha, typ już zbiera.
Jak szacunku. O, mam łuk szacunku i czterdzieści cztery strzały. Więc jest dobrze.
Kurde, to było dziwne.
Ej, w tej fali można już bić?
Teraz.
Dobra, bijemy, dawaj. Ja z obdawiacza biorę go.
Padłem.
Padłeś już?
Ty, padłem. Dobra, ja go strzelam.
Ty, ja też go będę strzelał, bo ja mam łuk, no taka, ja tam się klepię i zaraz dednę.
Uważaj, Paulo.
Ja mam dużo H P, spokojnie tutaj. Nie ma problemu z tym. I seta też nie mam złego. Tylko że jest taki problem, że trzeba zabijać bossa. I strzały się będą kończyły, bo ja niestety nie mam dużo. Znaczy mam dużo, ale one się kończą, co nie? Dobra, tutaj to trzeba tak się zmieniać pozycję do tego strzelania, bo te moby co chwilę do ciebie podchodzą.
No właśnie.
A ty kozak żyjesz czy dedłeś?
Nie, bo spadochronu użyłem, a i tak z- mnie zabiło. Nie wiem dlaczego.
Aha, bo kulą w ciebie trafił, co nie?
On ma na mnie fokus.
Nie właśnie, nie strzelało nic do mnie.
Dobra, muszę zjeść coś i orać, bo tutaj mnie zaraz ktoś zabije. Mam dwadzieścia cztery strzały jeszcze. Ej, może się uda.
A ja nie mam strzał już. Lol.
Spadłem. Spadłem sam do dziury. Tylko...
Brawo.
A teraz prawie znów spadłem, bo mnie jakiś szkielet trafił. I to jest najgorsze, na przykład biegniesz się i w takim nagle niespodziewanym momencie cię bije ten szkielet, co nie?
Tu są strzały.
I spadasz. Dobra, Syku, strzelamy.
Ja nie mam ten strzał. O Boże!
Ja do niego muszę strzelać, bo on ma na mnie fokus. Ja mam full H P.
Ja jedzenia nie mam. Dobra, mam trzy szarlotki.
Ja, ja właśnie z jedzeniem też mam problem, bo ja tam wcześniej na itemy się skupiałem, a nie na żarcie. Jest teraz właśnie z tym mały problem.
O dobra, spadł. Creeper! Prawie spadłem. Hech.
Dobra, chyba go pokonamy. Przynajmniej mam taką nadzieję. Nie mam już strzału, więc musimy już iść na miecze.
Niech go Blaze jakiś będzie bił, no.
Ale na miecze musimy już go brać. Dobra, jednak nie. Yy, użyj heala.
Czekaj, sekunda. Ja mam dwa, dwa rzędy.
Ja też mam dwa rzędy. Tylko że... O kurde, ile wiedźm! Ej, to to będzie źle, bo one trutki dają na dość długi czas.
Ja je na trzy hity biorę. Trzeba jednak knoka brać.
Ja też. Ja nie mam, ja nie mam na knoka broni.
Dobra, nie ma ich już.
Ej, w ogóle dlaczego temu bossowi spada H P, skoro nic go nie bije?
Blaze. Blazy.
To one są ten? Nie lubią go?
No jak za, uderzy Blaze'a jakiegoś, to tak. O Boże. Bij wiedźmo.
Ja go tutaj biję.
Nie Blaze leczy jako bije.
Tondeda!
Dobra, wygraliśmy to.
sześćdziesiąt H P.
No. Więc druga arenka też wygrana, tylko ja z Sykusem tutaj przetrwaliśmy. Ale arena naprawdę niezła, więc myślę, że odcinek się wam spodobał.
Ja już więcej trzydzieści H P.
Jeżeli chcecie więcej odcinków z tego trybu, bo mi się on dość spodobał, to piszcie w komentarzach i łapkujcie. Jeżeli będzie dużo łapek, to będę wiedział także, że się wam się spodobało i będzie tych odcinków z tego więcej. I też chciałbym przeprosić, że odcinków ostatnio nie było i teraz już wytłumaczenia ostatnio mówiłem, ale po prostu nadal nie wiem, jak zrobić w sześćdziesięciu F P S-ach, więc odcinki nadal będą w trzydziestu. Niestety, a jak ogarnę w sześćdziesięciu F P S-ach, to będą w sześćdziesięciu. Więc to tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie i narka.
Masz, masz strzałę różową.
Nara.
Cześć.
Strzałę foku.